O, hejka kotka, kotek, jak dobrze Cię widzieć. Hejka Hanna Żaba. Wiecie, że mnie wywaliło z własnego live'a. Jestem taka niezadowolona. Hejka Leosia. I to wszystko mój głupi telefon, bo on uznał, że pora zrobić sobie przerwę od YouTube'a. I mnie wywalił z live'a i dał mi powiadomienie, pora zrobić przerwę od YouTube'a. Ach. A już było pięćdziesiąt osób, albo nie wiem ile, i wywaliło. I teraz tak, byłam w trakcie właśnie robienia yy, makijażu. W sensie na pół twarzy yy, sobie robiłam makijaż, no, więc wracamy. Tak, no masakra, jakie to jest denerwujące i pewnie połowa osób już nie wróci co najmniej, ale no nieważne. Yy, no i robię sobie teraz yy, połowę ust, to też dziwnie wygląda, bardzo. E, ale właśnie tak, taki jest zamysł. O, będę się zasłaniała tym. No, jest różnica, widać. E, zobaczymy, czy ktoś jeszcze dołączy. A jaka pliska, o co jest pliska, bo nie widziałam. E, hejka. E, hej Tomasz. Od razu Warszawy nie zbudowano. No, to prawda, to prawda. Już zmieniłam to y, powiadomienie o przerwie od YouTube'a, które mi wysyła mój własny denerwujący telefon i wywala mnie z mojego własnego live'a, więc mam nadzieję, że już to się nie powtórzy. E, dobra, teraz chciałam sobie dać błyszczyku, ale zgubiłam tam ten błyszczyk z Essence, więc użyję sobie takiego błyszczyku, który jest totalnie no name, nie wiem, co to za błyszczyk i on go od siostry. Chodzi tylko o to, żeby było. Mm. No właśnie robię taki japoński makijaż, tylko sobie robię na pół twarzy, żebyście wiedzieli, bardziej jako taki tutorial niż cały makijaż, bo też nie mam czasu, żeby robić cały, ale żeby Wam tak dokładniej opowiedzieć więcej. No usta mogłam zrobić całe w sumie, ale nieważne. Ym, no i jak widzicie, dużo sobie kładę błyszczyku tutaj na, yy, w tym miejscu, żeby podkreślić właśnie te wszystkie załamania, jakie tu się ładnie tworzą na tej łezce. Yy, I tak właśnie robię. Dobra. A jeżeli chodzi o oczy, to oczywiście jeszcze nie skończyłam, bo tutaj trzeba przykleić rzęsy przede wszystkim. Eee, Stres jest najgorszy. No, to prawda. Masz rację, nie powinnam się tak stresować. Um, jeszcze sobie tutaj po, poprawię tą kreseczkę. Dobra. I tą różową też sobie poprawię, tą dolną. Mocniej ją narysuję. Już ten makijaż się robi taki troszeczkę przerysowany, ale to nie szkodzi. Jest taki poglądowy, o tak powiem. Tutorialowo-poglądowy. Więc może być taki mocny. I tutaj najważniejsze to są rzęsy. Czy jak skończysz makijaż, będziesz do siebie choć troszkę podobna? Staram się być jak najmniej podobna, bo ja lubię mocny makijaż. No, tyle powiem. No nie wiem, sam ocenisz. Możesz, ja mam dużo makijaży na moim kanale, dużo filmików sprzed i po. To możesz obejrzeć sobie, możesz skomentować, polajkować i ocenić. Ale na pewno będę podobna, bo dzisiaj maluję tylko pół twarzy, więc... Dobra, teraz rzęsy. W końcu przechodzimy do tych nieszczęsnych rzęs, których, yy, które mi spędzają sen z powiek. Ale one są tutaj najważniejsze. Nie, wiecie co? Ja chyba sobie jeszcze dodam trochę więcej tego cienia ciemnego, bo jakoś tak potrzebuję mocniejszego efektu. Ym... Dobra, to lecimy z tym mocniejszym cieniem. Tak. Takie trochę smoky eye się robi, jak taki cień sobie mocny tu kładę. I nie jest to typowe do doing makeup, żeby mieć taki mocny cień, zdecydowanie nie, ale no nie wiem, ja taki lubię, <laughs> więc taki robię. Um, no. Ładnie nawet, ładnie tobie nawet pasują niebieskie soczewki. Tak, tak, dzisiaj też założę chociaż tą jedną niebieską soczewkę dla tej, tego kontrastu, tej różnicy w oczach. To tak zrobię. Nałożę tą niebieską soczewkę. E, najpierw nałożyć soczewki, czy... Dobra, najpierw nałożę soczewkę, a potem nałożę rzęsy. Tak będzie mi łatwiej. E, dobra, to zobaczycie zaraz. W jednej soczewce nie wiem, jak mi się będzie patrzyło, patrzało, patrzyło, patrzyło. W jednej soczewce, ale damy radę, nie będzie źle. E, ile kilogramów tapety zużywam? Bardzo malutko. Jeżeli to miał być, nie wiem, jakiś przytyk, to <laughs> mnie nie ruszają takie komentarze. E, cześć, witam Cię i cały czat. Cześć, Grzegorz. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. O, uwielbiam. Oglądałam ten serial, gdzie był Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Dobra. To chyba wygląda przerażająco, no nie? Jak nakładam tę soczewkę. Uff, na początku trochę mi oko łzawi, ale to nie szkodzi. Zaraz przestanie, zaraz przestanie. Eee, hejka Karolina. A, moje oko! Chyba powinnam trochę tą soczewkę bardziej wyczyścić, bo chyba nie była do końca czysta. No, trudno. Eee, I lecimy już z tymi rzęsami w takim razie. Dobra. W ogóle mój plan, żeby mieć pięć tysięcy subów do końca tego, do końca tygodnia, musi się ziścić. Zostało mi jeszcze czterysta subów, żeby osiągnąć ten cel. Więc jeżeli macie ochotę zasubskrybować i nic Wam nie stoi na przeszkodzie, to sprawicie mi tym przyjemność, tak więc zapraszam. Ym, dobra, to już wezmę te rzęski, które używałam i sobie będę przyklejała najpierw te dolne. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Spróbuję. O, tutaj. No super, nie przykleiło się. Nie przykleiło się, bo przyklejanie rzęs jest bardzo trudne. Powiem Wam tak, jeżeli Wam to nie wychodzi, nie dziwcie się, nikomu to nie wychodzi. Trzeba chyba robić pięćset lat, żeby zaczęło to komukolwiek wychodzić. Jeszcze te rzęsy się przyklejają do tej pensety i w ogóle masakra, przecież to można... Trzeba naprawdę to lubić, żeby się nie zniechęcić, ale ja na szczęście to lubię, więc się nie zniechęcam. Dobra, już jedna jest przyklejona, krzywo co prawda, ale jest. Więc teraz przyklejam kolejne. I lecimy z drugą. Namaczam delikatnie. Gdzieś widziałam coś takiego, żeby odczekać chwilę, zanim się przyklei i myślę, że powinno się tak robić. Eee... Ja nie używam, teraz nie mam na sobie żadnej maskary i szczerze mówiąc, jak mogę uniknąć w makijażu używania maskary, to unikam, bo strasznie nie lubię zmywać maskary. I wolę zmyć taki makijaż, który jest zrobiony z cieni, to bardzo łatwo się zmywa, niż taki z maskary, bo to trzeba pięćset razy. O, widzicie, już mam dwie rzęski przyklejone. E, pięćset razy pocierać, no i mnie to denerwuje. Nawet jak się ma dobry płyn do demakijażu, to zawsze jakoś tak pomiędzy tymi rzęsami ten resztki tego tuszu zostają i bardzo tego nie lubię. I dzisiaj po prostu sobie przyklejam sztuczne rzęsy, a maskary w ogóle nie będę używała. Cześć, chińskie znaczki. <laughs> Cześć, Paulina. Dlaczego się daje krem przed makijażem? Wiesz co, krem się daje przed makijażem, żeby podkład dobrze wyglądał przede wszystkim. Żeby nie był taki zasuszony i żeby się takie nie robiły, jakby to powiedzieć, yy, taka skorupa, żeby się nie zrobiła.
No, co przykleiłam trzy jak na razie i już widzicie, że to oko jest no znacznie większe niż to z wyglądu. Nie będę... Przy, czy przykleić sobie czwartą? Dobra, przykleję sobie czwartą też. Już nic mi to nie zmieni z czasem, więc mogę sobie przykleić. Mm. Co ci się stało? Nic mi się nie stało. Czy wyglądam, jakby mi się coś stało? Przecież to jest makijaż, to miało być ładne. <laughs> To chyba mi nie wyszło. Ładna jesteś, dziękuję. Eee... Masz patyczaka? Wow, ale super, ale fajnie. Skąd można mieć patyczaka? W sensie się go kupuje w sklepie zoologicznym? My mieliśmy w sali od przyrody, bo nasza wychowawczyni w podstawówce uczyła przyrody, więc nasza sala jakby wychowawcza to była sala od przyrody. Mieliśmy patyczaka właśnie. Tam się nim zajmowaliśmy, znaczy po prostu dawaliśmy mu liście i wodę, ale tak, to było takie fajne. Mm. Dobra, już przykleiłam sobie dolne rzęsy i już widzicie różnicę na pewno co do wielkości tego oka wizualnej. A jeszcze teraz sobie przykleję górne rzęsy, to już w ogóle będzie. To już w ogóle będzie. I też sobie przyklejam takie rzęsy typowe do makijażu Douyin, bo one mają charakterystyczny kształt. Taki, yy, taki jakby trójkącikowy kształt. Bo inne rzęsy nie dadzą takiego efektu. Yy, I też kupiłam je na AliExpress, bo szczerze w jakichś drogeriach takich Rossmann czy coś nie, nie znajduję takich rzęs. Nie ma po prostu takich duinowych rzęs. Niestety, a do tego są dosłownie dziesięć razy droższe. O, widzicie, jak fajnie to wygląda? Um, no i sorry, ale nie chce mi się płacić dziesięć razy więcej za gorsze rzęsy. Tyle mam do powiedzenia w tym temacie. Yy, dobra. Jeszcze sobie ze dwie kępki przykleję, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Yy, hej, Express Mate. <laughs> Yy, a ty masz pająka? Wow, jakie wy macie ciekawe zwierzęta. Bardzo fajnie. Ja lubię, ja lubię pająki. W sensie nie na tyle, żeby je hodować, ale mm, doceniam ich pracę, że tak powiem, w zabijaniu komarów i much i tak dalej. Więc ogólnie jak ja widzę pająka, to wynoszę go z domu, albo nawet go nie wynoszę i go po prostu zostawiam. Dobra, i jeszcze ostatnia kępka. Troszeczkę za mało kępkę sobie tu nakleiłam. To chyba jeszcze więcej sobie ponaklejam. Jeszcze tu będzie jedna.
I jeszcze tutaj bliżej sobie nakleję. One są, te rzęsy są pogrupowane co do długości. Jest napisane, ile mają milimetrów, ale już mi się wszystkie pomieszały i ja nie wiem, która ma ile milimetrów, bo między niektórymi jest dosłownie jeden milimetr różnicy i no ja niestety nie jestem w stanie zauważyć tego milimetra różnicy tak na oko. Ale dobra, tutaj przyklepiemy. O kurczę. No, prawie się trzyma, <laughs> ale nie do końca. To już była taka używana rzęsa i ona trochę ma za dużo kleju na sobie tak naprawdę. Yy, spróbuję jeszcze raz ją przykleić. O! Teraz chyba trochę lepiej. No. No, to jest, widzicie, tutaj mam takie oko, a tu mam takie oko. I tak właśnie robię ten makijaż. Trochę sobie tu za bardzo ciemnym dałam, ale już nieważne. <laughs> um, I oczywiście jak zrobię sobie na oba y, oczy taki makijaż, no to to bardzo zmienia to, jak wyglądam, nie ukrywam tego. I <laughs> ktoś mi dzisiaj powiedział, że jestem taka śliczna i w ogóle i pomyślałam sobie, no dziękuję bardzo, ale ja mam makijaż i normalnie troszeczkę inaczej się prezentuję. Um, I masz bardzo dużo zwierząt, Kilo pisze, bardzo fajnie. Pytam bardzo szczerze, zawsze reaguję na przemoc. Ja nie widziałam pytania, więc totalnie nie jestem w temacie, o co chodzi z tą przemocą. Eee... Pająki, kanarki, koty, świnka morska i mysz? Wow, macie bardzo dużo zwierząt. Ja nie mam ani jednego. Ehm... To jest makijaż, tak. Ale co, że to wygląda, jakby ktoś mnie pobił. Jeśli tak, to jest mi bardzo smutno z tego powodu. Przecież to miało być ładne. Teraz jest mi przykro, że mi nie wyszło. No bo sobie dałam tego ciemnego, no tego sobie dałam to, tu, tutaj, może niepotrzebnie. A może to jest po prostu światło, no ale zrobiłam praktycznie taki makijaż, e, jak ostatnio Wam się bardzo podobał, więc nie wiem, czemu teraz wygląda, jakby ktoś mnie pobił. Jest mi smutno, a może przez to, że po prostu tylko pół twarzy zrobiłam, to daje takie wrażenie. A jeszcze wtedy przecież zrobiłam sobie ten płaczący makijaż, to jeszcze sobie błyszczyka nawaliłam pod oko, to rzeczywiście wyglądało, jakbym była w tragicznym stanie. Ale chyba teraz tak nie jest. <laughs> Dobra, rozjaśnię sobie, żeby nie było. Żeby nie było, że ktoś mnie pobił, bo już jestem wkurzona, tak? Że ja tutaj się próbuję pomalować, a mnie pytają, czy ktoś mnie pobił.
Gdzie jest mój pędzelek do blendowania? O, tutaj. To sobie białym tutaj. O, tak zrobię i już nie wygląda, jakby ktoś mnie pobił, mam nadzieję. Hej, Kanika. Pozdrawiam Lenę. Dobra, rozjaśniłam sobie to, więc teraz mam nadzieję, że tak nie wygląda, a jak tak wygląda, to nie mówcie mi tego, bo mi jest smutno. <laughs> Um, tak, pozdrawiam Basię. <laughs> Dobra. Myślałam, że jest ładnie. Jest mi teraz przykro. <laughs> Hejka, O S P Straż. W zasadzie skończyłam już to, co chciałam zrobić, czyli pomalowałam sobie pół ryjca. Mm. I właśnie tak wygląda ten makijaż, który ostatnio zrobiłam. Właśnie w taki sposób go zrobiłam. I tylko, że wtedy zrobiłam na całą twarz. Jeszcze można dodać sobie więcej różu, bo czemu by nie? Wyszło Ci super, nie martw się, jest pięknie. <laughs> No, mam nadzieję, bo już tak, wiecie, jest takie coś jak taka make-up blindness, że nie zauważasz po prostu pewnych rzeczy, jak się do czegoś przyzwyczajasz. I ja na przykład miałam coś takiego na studiach, że ja się malowałam na studiach coraz mocniej i coraz mocniej, że doszło do tego, że mega mocny makijaż, taki wręcz teatralny makijaż, w ogóle mi się nie wydawał mocny. Dla mnie to był taki podstawowy makijaż i właśnie mój przyjaciel, jak mnie zobaczył w tym makijażu, to powiedział: matko, jeszcze to jest makijaż jakiś na scenę w ogóle. Ja mówię, no jak to? Normalnie się tak na co dzień maluję. E, <laughs> więc tak, tak bywa, no, że po prostu się przestaje zauważać e, takie rzeczy. I ja na przykład wiem, że mam coś takiego z różem, że ja walę sobie tego różu strasznie dużo i mi się to w ogóle nie wydaje dużo. E, ile masz lat? dwadzieścia pięć. Ty masz soczewki. A, może przez tą soczewkę to wyglądało, jakby ktoś mi pobił. No, mam jedną soczewkę, co założyłam, żeby pokazać te oko jakby <laughs> pomalowane i niepomalowane. Ym, no i właśnie tak to wygląda. No, różnica jest właśnie taka. Mogłam jeszcze sobie tu dokleić jakieś dłuższe te rzęski. Ym, a może co jeszcze dam jakiegoś błysku? W sumie już będę kończyć zaraz, bo zrobiłam to, co chciałam zrobić. <laughs> E, no. Dam błysku, to chyba zmniejszy efekt takiego podbitego oka, jak to. Nie, no teraz będę cały tydzień to przeżywała. Cały tydzień będę to przeżywała, no. Kurczę. No teraz mam nadzieję, że już nie wygląda, jakby ktoś mnie pobił.
Ym... No dobra, no to ja kończę już, moi kochani. Kończę. Dzisiaj ze smutkiem. Jestem obrażona. <laughs> Nie, no nie jestem obrażona. E, ale tak. To, co chciałam powiedzieć, to powiedziałam. Dziękuję bardzo. Miłego wieczoru. Idę płakać w kącie. Nie kończ, błagam. O, bardzo mi miło. E, no. Trzymajcie się. Możecie mi dać subskrypcję albo dać mi lajka, albo coś takiego. I do zobaczonka. O, tak będę do Was mówić. Dobrze, moi drodzy. Miłej nocki, śpijcie dobrze. Do zobaczenia, trzymajcie się. I mam nadzieję, że widzimy się jutro. Pa, pa!